PlayStation.
Yuri, masz jakiś trop co do lokalizacji Martina Lee?
Mamy nagranie od mężczyzny z kawiarni. Wygląda na to, że po kraksie wsiadł do czarnego sedana.
Czarny sedan, świetnie.
Daj mi skończyć. Znamy fragment rejestracji, a jeden z patroli znalazł czarnego sedana z pasującymi blachami na parkingu koło Canal i Hudson.
Dobry z ciebie gliniarz, Yuri. Lecę.
No? To działa?
Doktor Michaels? Skąd pan dzwoni?
Pożyczyłem sprzęt Sable. Słuchaj, oddech diabła wypuszczą pewnie w tłocznych miejscach. Na lotniskach, dworcach, stacjach. Rozprzestrzeni się jak pożar.
Dlaczego Oscorp produkuje broń biologiczną w mieście? Nie powinni tego robić w jakimś bunkrze?
Oddech diabła jest ważny dla Normana. Ma na jego punkcie obsesję. Łamie praktycznie każdy przepis federalny i stanowy, ale on ma to gdzieś.
Jeśli to wyjdzie na jaw, może zapomnieć o reelekcji.
Reelekcja to pikuś. Odpowie w Hadze za zbrodnie wojenne.
Dlaczego pan mi to wszystko mówi? Czy nie jest pan tak samo winny jak Norman?
Jestem. Masz rację. Ale działania Lee mnie otrzeźwiły. Zbyt długo lekceważyliśmy ryzyko. Ufam ci, Spidermanie. Tylko ty chcesz postąpić właściwie. Proszę, ocal miasto od naszych błędów.
Doktor dzwonił.
Parker, chciałem ci podziękować. Twoja praca nad interfejsem neuronowym była nieoceniona. Chciałbym, żebyś mógł zobaczyć, jak bardzo. Ale zacząłem sobie zdawać sprawę, z jak potężną i podstępną siłą muszą się mierzyć prawdziwi wizjonerzy. Obiecuję ci, że to już nie potrwa długo. Osiągniemy sukces. Za wszelką cenę.
Potężna i podstępna siła. Nie podoba mi się to. Muszę pogadać z doktorem, jak będzie okazja.
Uwaga, agenci w Rosevale, tu centrala. Co u was?
Placówka X-Ray pod ostrzałem! To demony!
Cholera, oddech diabła zniknął. Powinienem ostrzec M J.
Mówi Mary Jane Watson. Zostaw wiadomość, a oddzwonię, kiedy tylko będę mogła.
Co ty kombinujesz, M J?
Standish mówił, że demony węszą za czymś na Grand Central, ale czego można szukać w takim miejscu? Powinnam chyba zadzwonić do Petera i powiedzieć mu, co robię. Chociaż nie, na pewno kazałby mi wrócić do domu i siedzieć przy laptopie. Rozejrzę się tutaj i dam mu znać, jak coś znajdę.
Dział Rozwoju i Badań Oscorp ciężko pracuje nad nowym rodzajem baterii ładowanych falami dźwiękowymi. Nieważne, czy mowa o skaleczeniu, czy ranie postrzałowej, opatentowana nanotechnologia Oscorp jest w stanie tysiąckrotnie przyspieszyć proces regeneracji ludzkiego ciała.
Hmm, super.
Oscorp oszczędza Oscorp ratuje ci znany także jako M E T, zapewnia natychmiastową asystę medyczną nawet w najbardziej niebezpiecznych rejonach świata. Dystrybutor mikrobów Gaia uwalnia do atmosfery specjalnie zmodyfikowane mikroby, sprawiając tym samym, że rzeki i morza na Ziemi są czystsze niż w czasach prehistorycznych.
Pan Lee.
Będzie lepiej dla wszystkich, jeśli zachowacie spokój i zrobicie, co każę.
Policja! Tutaj!
Gabinet burmistrza.
Poproszę z panem Osbornem.
Kto mówi?
Człowiek, którego szuka.
Czego chcesz?
Masz być na stacji Grand Central za pół godziny. Tylko ty. Albo poleje się więcej krwi.
M J, już lecę. Jesteś ranna?
Nie, nic mi nie jest. Pośpiesz się.
Pędzę najszybciej jak się da. Co ty robisz na Grand Central?
Później ci wyjaśnię. Słuchaj, Lee zamierza wypuścić oddech diabła.
Uciekaj stamtąd!
Nie zrobi tego, dopóki nie zjawi się tu Norman Osborn.
Czekaj! Lee musiał to zaplanować. Chce zrzucić winę na Normana i zmusić go do wypuszczenia oddechu diabła.
Całkiem sensowny plan na jego pokręcony sposób.
Dobra, jestem. Wchodzę do hali dworca. Powinienem na coś uważać?
Całą okolicę patrolują drony. Spodziewał się, że przyjdziesz.
Spoko, jestem w systemie wentylacyjnym. Widzisz jakieś bezpieczne wyjście?
Błagam, ja mam dzieci.
Na południowym zachodzie.
Już lecę. Jak podejdę bliżej, drony mnie zauważą.
Widzisz tablet, na który patrzę?
Nas zostawią.
Obsługuje drony.
Dasz radę go zwinąć?
Tak, jeśli ich czymś zajmiesz i nie dasz się zabić.
Jestem gotów. Powiedz kiedy.
Nie chcę umierać. Nie chcę umierać.
Dobra, jestem gotowa.
Uwaga.
在那边。
Dobra, idź.
Nie pozwolę robić z siebie mięczaka.
想当个英雄？
Czekaj!
M J, co ty wyprawiasz?
Uspokójmy się wszyscy.
停，不然把你也毙了。
Jestem reporterką. Mam bezpośredni kontakt z burmistrzem. Mogę sprawić, że się tu zjawi, kiedy trzeba.
Jak?
Najpierw zostaw go.
李先生，这记者说他知道怎么找到奥斯喷。
遵命。
把他带到这边来，跟其他人分开。李先生马上就到。
Ruchy.
Idą, skacz przez balustradę!
Nie mogą mnie zobaczyć. O, o.
Drony, schowaj się! Masz jeszcze ten tablet?
Tak.
Lepiej się sprężaj.
Dobra, dam radę. Dawaj, dawaj. Jeszcze chwila. Udało się.
Świetnie, a teraz cię stąd zabierzemy.
A co z oddechem diabła?
Wrócę po niego.
Nie, partnerstwo, pamiętasz?
Pokłócimy się później.
Jeśli im nie pomożemy, mogą zginąć.
Ale ty też. Nie pozwolę na to.
Nie. Sama się w to wpakowałam i sama z tego wyjdę.
Jak to sama się w to wpakowałaś?
Nie podoba mi się to. Za dużo ich.
No to się ich pozbądźmy. Po cichu. Udało się. Bierz go! Teraz!
Spróbuj rozbić tę grupę.
Postaram się ich rozdzielić.
那是什么鬼？
Już!
M J, wiedziałaś, że Lee tu będzie?
Niezupełnie.
To znaczy?
Czułam, że coś się wydarzy, ale nie coś takiego.
Dlaczego nie powiedziałaś? Myślałem, że jesteśmy partnerami.
Partnerzy sobie ufają, Peter.
O czym ty mówisz? Ufam ci.
Tak, kiedy siedzę sobie w domu z laptopem.
Daj spokój.
Możemy wrócić do ratowania miasta?
等等，
Załatw go! Teraz!
刚刚那是什么鬼？
Bierz go!
这城市需要教训。想确认一下工具。我
Bierz go!
我去继续搜查。没东西。四号单位，请报到。四号黑了，谁去确认他们的状况？这就去确认状况。肯定不是我的幻觉。
Teraz!
枪只不过是工具，我才是武器。
Już!
没东西。费斯科的手下已经绝望了，正该这样。
Załatw go!
敢阻挠我们的人，这儿没人，绝不继续查。
Bierz go!
那个记者在哪里？
他就在这儿附近，我们很快就可以抓到他。
Muszę go wyminąć.
Jestem gotów.
无人机还戒备着吗？
控制器在手上，不过我们也会找到他。
Już!
如果他逃掉了，
Włączyć timer.
Teraz masz szansę.
敢阻挠我们的人，绝不饶恕。
Odciągnij ich. Ja zajmę się oddechem diabła.
Wiesz, co robisz?
Nie. A, dobrze. Niebieski jest połączony z baterią. Żółty z wiatrakiem. Przy czerwonym jest mały wykrzyknik.
Dobrze. Najpierw musisz odłączyć przewody od baterii. Znajdź drugi koniec przewodów i odłącz je tam.
Okej. Odłącz kable od baterii.
苦练多时，就为了这一刻。
Dobra, pierwszy wyciągnięty.
Teraz drugi. Dobra, co widzisz?
Widzę cztery kable. Dwa niebieskie, żółty i czerwony.
Zobacz, skąd wychodzą przewody. Powinny być oznaczone różnymi kolorami.
随时备战。
A, dobrze. Niebieski jest połączony z baterią. Żółty z wiatrakiem. Przy czerwonym jest mały wykrzyknik.
Dobrze. Najpierw musisz odłączyć przewody od baterii. Znajdź drugi koniec przewodów i odłącz je tam.
Okej. Odłącz kable od baterii.
看看谁敢来找死！
Dobra, pierwszy wyciągnięty.
Teraz drugi.
Co? Na liczniku jest nagle trzydzieści sekund.
Bomba wykryła przerwanie obwodu.
Co dalej? Wiatrak?
Tak, i ostatni, ale musisz się pośpieszyć.
Dobrze, to teraz czerwony. Udało się! Udało ci się! Wow! Tak. Teraz wydostańmy stąd ludzi. Przyda mi się pajęcza pomoc. Gotów?
Dobra, utoruję drogę.
Spróbuj to zrobić cicho.
Zrobi się. Pora na drzemkę.
一点都不能休息。哎，醒醒！糟糕了！
Muszę uważać, bo zakładnicy ucierpią.
有人倒下，谁在那儿？当心，有人进入！
Prześpij się z tym.
不可能！
你这只蛇，给我站住！
内功适应啊！
有人把他打晕了。
Tego się nie spodziewałeś.
检查通讯，三号单位，三号，
听见声，
谁在附近？去确认三号的状况。
这就去确认状况。计划必须成功。
那有。蜘蛛侠，快开火！蜘蛛侠，你时机到了！
Dobra, M J, pora ruszać.
Przyjęłam. Chodźcie za mną!
别管门子的，拿下蜘蛛侠！守住了！
M J, jesteście na zewnątrz?
Tak! Wszyscy bezpieczni!
Dobra robota.
Hej, Pete.
Tak?
Musimy pogadać, kiedy będzie po wszystkim.
No, zgadzam się!
Ale najpierw znajdźmy Lee i skopmy mu tyłek.
Współczuję każdemu, kto nadepnie M J na odcisk. Ciekawe, czy ja też to zrobiłem.
最近还有无人机！蜘蛛侠，你时机到了！
Uwaga, ciekawostka! Wiecie, że Grand Central ma największą piwnicę w Nowym Jorku? Nieźle, co? Można by tam wcisnąć pół mostu bruklińskiego. Ha! Zgadza się! Dziś już takich nie robią. Klasyczna nowojorska zaradność. Dobra, mógłbym tak gadać cały dzień, ale muszę powstrzymać waszego stukniętego szefa, zanim zniszczy całe miasto. Pora kończyć.
收到，请我们停止，别让
Lee planuje uciec pociągiem. Nie mogę mu na to pozwolić. Wejście na peron jest otwarte. Tam pewnie jest Lee.
看到出口，没有投降。
Pociąg rusza. Lee ucieka. Nareszcie. Sorry za obsuwę. Ten typ tak ma. Dlaczego to w ogóle robisz?
Spłacam pewien stary dług.
Na razie lepiej trzymać dystans. Nic z tego. Lepiej zaczekam na okazję. Odsłonił się.
Chyba zaczyna się męczyć. Jesteś chory. Pozwól sobie pomóc. Nie chcę <clears throat> zrobić ci <clears throat> krzywdy.
Nie zrobisz mi krzywdy. To już niemożliwe.
Nie ma hamulców? Żaden problem. Nie. Ostatnim razem zadziałało. Yuri, na czterdziestej drugiej nadal trwają roboty?
Tak, będzie zamknięta jeszcze przez miesiąc. A co?
Następna stacja – więzienie.
Zabrać to do laboratorium. Jedziemy!